Proszę Państwa, rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest szczególny dla miasta i gminy Lubawka. Tego roku obchodzimy siedemset trzydziestą rocznicę nadania praw miejskich Lubawce. Stąd święto naszego miasta będzie bardziej okazałe. Rozpoczniemy je już w czwartek uroczystą sesją Rady Miejskiej w Lubawce, podczas której zostaną nadane tytuły Honorowy Obywatel Gminy Lubawka. Tego dnia na rynku w Lubawce rozdamy również siedemset trzydzieści drzewek naszym mieszkańcom pod hasłem Zielona Lubawka. A o dwudziestej pierwszej spotkamy się na rynku w Lubawce podczas historycznego spektaklu Historia Lubawki laserem pisana. Drugi dzień rozpoczniemy od kolorowej parady, która przejdzie o szesnastej z rynku w Lubawce do Parku Watra. O osiemnastej kino plenerowe w rynku, a o dziewiętnastej już w Park Watra i występ Gwiazdy Wieczoru Agaty Sobocińskiej, a następnie dyskoteka w klimacie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Trzeci dzień naszego święta, czyli sobota, rozpoczniemy od turnieju tenisa ziemnego i siatkówki plażowej. Turniej tenisa odbędzie się na kortach tenisowych na stadionie, a turniej siatkówki plażowej na boisku przy zbiorniku wodnym Bukówka. O szesnastej będzie występ Mariusza Kisiela, Master Chiefa, to jest były mieszkaniec naszego powiatu. O osiemnastej kino plenerowe, a o dwudziestej pierwszej Gwiazda Wieczoru Mezo i potem dyskoteka w Parku Watra. Niedziela rozpocznie się meczem piłkarskim na stadionie Gmina Lubawka Reszta Świata. Mamy potwierdzony udział gwiazd światowego formatu w tym meczu. Kolejne wydarzenia odbędą się w Parku Watra, będą to zes- występy zespołów ludowych i nie tylko, a o dwudziestej pierwszej Gwiazda Wieczoru Lanberry i zakończenie naszego święta. Wymieniłem tutaj tylko niektóre atrakcje naszego święta. Wszystkie one są zawarte na plakatach, które są rozpropagowane na terenie naszej gminy. Serdecznie wszystkich zapraszam do udziału w naszym święcie.